Dla mnie to jakby nie miała kompresji albo coś się stało nagle z zaworami. Kuba, weź komputer i przyjdź, dobra? Jestem ciekaw, co się mogło stać. I czuję benzynę. Ale dobrze, przynajmniej nie odpala, możemy sprawdzić wszystkie parametry. Co tu się wyświetliło? Coś piszczy bardzo. Inspekcja się pojawiła. Hm. Na szczęście się popsuła. <laughs>
Ale efekt jakby albo był właśnie zalany.
Tak.
Paliwo.
Albo, albo na przykład coś z prądem. Bo czuję benzynę, czyli jakby pompa chodzi.
Mhm. Ale już miał ochotę załapać chyba, tak?
Tak, no tego nie chcę męczyć, bo może się okazać, gdzie ona ma. Pewnie jak Volkswagen pod tym.
Yy, pod spodem pewnie.
Pojawia się inspekcja, a rozmawiałem z właścicielką. Mówi, że ona nawet przejechała więcej kilometrów na oleju niż trzeba było, bo jej się nie wyświetliła informacja. I pojechała do mechanika i mechanik mówi, że nie wie, co się stało, ale yy, że nie działa inspekcja w ogóle.
Nie działa w sensie, że...
Że nie wyświetlało jej komunikatu, że musi zrobić przegląd. I to było przez dłuższy czas, a dosłownie tam parę tygodni temu się ten komunikat jakby pojawił, wrócił.
Mhm.
Natomiast no, nie wiadomo, czy to jest kwestia, że zegary się uszkodziły.
Ale olej wymieniła.
Tak, jakby po przeglądzie jest.
Może komputer nieco rozjaśni sytuację. Pora na odczyt błędów.
Zobaczę jeszcze obroty, podejrzę.
Tak.
Zakręć go przez dłuższą chwilę. No widzi obroty. Zresztą on coś tam próbuje łapać na, na któryś... Ale on, mam wrażenie, że jakby nierówno kręcił ten rozrusznik.
No wiem, ale to, to już jest drugi rozrusznik w tym samochodzie.
Tak, ale chodzi o, o obciążenie silnika.
Obciążenie silnika, tak jak mówię, jakby nagle się okazało, że nie wiem, tak, zgubi kompresję, tak.
Zgubił kompresję, nie? Tylko że też taki efekt będzie przy zalaniu. Faktycznie śmierdzi benzyną strasznie. No ale nie ma błędów, temperaturę pokazuje ok. Tutaj parametry wyglądają całkiem dobrze.
No ale to no, wczoraj była kompresja, dzisiaj nie ma, chyba, nie wiem, hydraulika wysiadła, ale to też dziwne.
Dziwne. Przez taki krótki czas.
Dobra, no nie ma co, kolejny samochód trzeba wepchnąć. Odłączę komputer i pchamy go.